Panie Macieju, jesteśmy na niesamowitym wydarzeniu, na pewnej gali finałowej. Proszę powiedzieć, co to jest za wydarzenie, a pan w dniu dzisiejszym był prowadzącym.
Tak, ja byłem współ, współprowadzącym. To była jedenasta już gala P N S A, czyli Polish National Sales Awards, czyli nagrody dla mistrzów sprzedaży, tak można powiedzieć. Kapituła sędziowska decyduje o tym, kto jest zwycięzcą w wielu kategoriach zresztą. To jest ciekawe dla mnie doświadczenie jako klienta, bo dzięki tym nagrodom dowiaduję się, jak skomplikowana jest sprzedaż i jak niewielu w gruncie rzeczy może zostać mistrzami. No tutaj trzeba przejść pe-, przez pewne procedury, żeby trafić do finału ka-, w każdej kategorii. Bardzo prestiżowa sprawa, jeśli chodzi po prostu o sprzedaż, sprzedaż, biznesowe, biznesową sprzedaż.
Panie Macieju, pan w swojej karierze wiele gal prowadził. Podejrzewam, że tą galę pan po raz pierwszy prowadził jako, jako współprowadzący.
Tak. Tak, tę galę prowadziłem, y, znaczy tę, tę uroczystość y, tych nagród pierwszy raz prowadziłem z panią prezes, y, prezes P N S A, czyli pani Elżbieta Pełka, y, która, muszę powiedzieć, że świetnie mi się z nią prowadziło. <laughs> A to nie jest łatwo prowadzić z kimś. Właściwie to jest trudniejsze, żeby prowadzić z kimś niż samemu, bo trzeba być dobrze zgranym. Znamy się od niedawna z panią prezes. Pierwszy raz prowadziliśmy coś, a dobrze się czuliśmy razem na scenie. Takie rzeczy od razu się wie, prawda? Czy jak się zaczyna coś prowadzić. Więc to było bardzo ciekawe doświadczenie. No, no, a dla mnie to też było wsparcie, dlatego że pani prezes wszystko wie o tej na-, te nagrody są właściwie jej, ona, ona to wszystko organizuje, ona, ona to, jak to powiedzieć, mówiąc kolokwialnie, ogarnia całość i, i dba, żeby wszystko było tak, jak ma być.
Nie mogę pana nie zapytać, bo jednak dany konkurs wy, właśnie wyróżnia się tym, iż na samo nazewnictwo danych kategorii jest tak długie, że chyba tego z, z pamięci nie da się ze sceny, nie wiem, wyczytać, bo z tego co wiem, pan jednak tutaj bardzo szczegółowo próbował wszystkie te kategorie dokładnie wymieniać.
Tak. Bo tu są pewne regulacje, jest regulamin, w każdej kategorii są pewne dokładnie bardzo rozpisane instrukcje dotyczące tego, kto może kandydować do, no, zwycięstwa w danej kategorii. I no, chodziło o to, że przy każdej kategorii trzeba było przeczytać tę formuł-, tę formułę ustanowioną przez kapitułę sędziowską, żeby widownia wiedziała, o co chodzi. No ale rzeczywiście te opisy były bardzo takie i detaliczne, i branżowe, i specjalistyczne. No ale cóż, Doświadczenie robi swoje.
Czy po dzisiejszej gali, po rozdaniu nagród e, dał się pan przekonać, aby zostać klientem Orange na przykład?
Nie no, już tak nie robiąc reklamy żadnej firmie. Ta firma, którą pan wymienił dzisiaj, była bardzo mocno obecna. To znaczy, ja jestem przekonany, że nie tylko ja, ale, ale każdy z nas, każdy klient da się przekonać dobremu sprzedawcy. Na pewno i pan tego doświadczył w życiu. Ja tego doświadczyłem, że kiedy mamy do czynienia z dobrym sprzedawcą, to on nie tylko, znaczy to on, on może więcej nam sprzedać, ale nie czujemy, że to jest na siłę. Nie wiem jak pan, ale ja dobrego sprzedawcę od razu wyczuwam, poznaję. Po tym, jak się zachowuje, jak ze mną rozmawia, <laughs> jest nachalny, czy nie jest nachalny, czy potrafi odpowiednio zbalansować swoją rozmowę ze mną i, i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie tutaj byli najlepsi z najlepszych, najlepszych, więc rozumiem, że oni są i skuteczni, i są po prostu świetni.
Czy pan miał faworytów, e, czy to wśród menadżerów, czy, sprze- czy, czy pan miał dzisiaj faworytów, czy wśród menadżerów, czy sprzedawców, czy dyrektorów handlowych, bo jednak miał pan okazję najbliżej ich poznać, rozdając poszczególne nagrody.
Oni wszyscy mi się podobali w takim sensie, że no, podziwiałem ich za to, że po prostu przeszli te wszystkie procedury, przeszli tę całą ścieżkę tej nagrody, dotarli do finału i nawet jeśli nie dostali wyróżnienia, czy nie zostali laureatem, czy laureatką, to i tak są wymiataczami po prostu. Ale chyba moim faworytem, a nic odkrywczego nie powiem, jest laureat super sprzedawcy, czyli tej nagrody, takiej super, super nagrody, która jest nagrodą, można powiedzieć, specjalną dla najlepszego z najlepszych. Czyli laureaci kolejnych kategorii dzisiejszych walczyli o ten, to miano super sprzedawcy. No i ten laureat, przepraszam, nie pamiętam teraz nazwiska, ale no, pomyślałem o sobie, o nim z, z ogromnym uznaniem.